Dobra, my już jesteśmy. <clears throat> No i dalej chyba będziemy kopać. Albo może wyjdźmy na powierzchnię, bo trochę to będzie nudne, nie?
Mhm. Okej.
Dobra, to my tu szybko wyjdziemy na powierzchnię i włączymy filmik.
O!
Dobra, już jesteśmy. I chyba idziemy teraz po piasek, nie?
Witamy w kolejnym odcinku. Zapomniałeś.
Ej, to tam po piasek? O Boże, sorry. Laga miałem. I szedłeś na dół.
Idziemy teraz eksplorować w prawą stronę w poszukiwaniu piasku na szkło i nie tylko.
A ja zawalam, bo znalazłem budki.
A on ma Hermes buty i teraz, a teraz musi poszpanować przed wami, że szybciej biega.
Au! Pomóc? Czekaj, łuk sobie wyjmę. Szybko.
O, żyje. Dobra. Hop. Hop, hop. Trzeba trochę muszomorków pozbierać. Zrobimy potem stół alchemiczny, to będziemy mogli sobie robić miksturki.
No. Ja na razie muchomorów nie mam. O, ty chamie mały.
O! O! Jak będziemy mieli dużo piasku i szkła, to zrobimy butelki i
Ty, po 7 go walę łukiem, ale fajnie.
Jak będziemy mieli dużo szkła, to zrobimy sobie miksturki, bo trzeba mieć butelki.
No.
O! A!
Czekaj, ja go zdejmę. Headshota mu. Gdzie on ma głowę?
Headshot. To on nie ma głowy. <laughs> Właśnie z slime'em. Z wielką kupą galaretek.
O, my tu już byliśmy. A, no byliśmy.
A ta. Ale padliśmy.
Ty masz 4 życia, ty...
Ale nie,
Nie, 24. To ty, ja będę szedł pierwszy może.
ja taki zawsze jeden.
O, muchomory!
O, ale szlomo.
Ty, ja je zestrzelę.
O, slime gdzie są? Ja odganiam.
O! Ej, ile ja mam życia?
O, mamy kupę tam na dole.
Ano.
Okej.
Trzeba ją wydobić.
Ale fajnie błyszczy, wcześniej tak nie było.
No kurde. A.
A, wiem.
No kurde.
O!
Ja mam już mniej życia od ciebie chyba.
Wszystkie strony atakują. Widzicie, gra nas nie lubi. Nie, początki są takie ciężkie, później będą zbroje, nawet nie będą nam nic robić, tylko jedno życie i sobie biegniesz dalej. Będziemy mieli pierścienie na regenerację, taki
U ty, dzbanki, dzbanki są.
dzbanek. Czekaj, bo ja otaczają mnie, już zginę, zaraz zginę już. No i ginę.
To my może tu zrobimy cięcie i znajdziemy ten piasek, nie?
No.
Dobra, to my tu robimy cięcie. Dobra, nam się nie udało znaleźć tego piasku, no ale coś tam pokopaliśmy, no i mamy fajną jaskinię. Chyba fajną. Jakaś duża się wydaje.
Że mam fizykę wody.
I chcemy wylać tą wodę. Wow, udało się trochę. Wow. Kurde, a teraz wody nawalone jest.
Zalejemy całą jaskinię.
<clears throat> O, nie ma już.
O, dobra, jestem.
Aj.
Dobra, to jest iron. Okej, tu go zbiorę.
Kurde.
Potem gramy w Mina. W ogóle mój kolega chciał wbić, a już miejsc nie było na Playcraft. Szkoda. Ale polecamy serwer, jakby było miejsce.
Dzbany.
Niedługo zrobimy kolejne te serie jakieś. Ja zrobię własną. Arkanes gra. Ha. Ale wymyśliłem. Dobra, chodź skacz tu do wody, bo jest miejsce. A ty zrobisz...
Kurde.
Au. Aż mi wywalił. A ty dasz te... Ach, stres gada. I będzie good. O, dobra. I czekaj, bo wyskoczyć nie mogę. Problem. Stąd.
Ty, ja chciałam tak szybko biec ten, no, w wodzie.
Ale suchary wal. Ale suchar czasami będę walił. Jeśli nie lubicie sucharów, to nie oglądajcie tej serii. Niedługo polecam najlepsze. O fuck, ale mi zlagowało. Dobra, jestem.
Jest może dzień? Nie ma jeszcze, nie?
A po co ci dzień? Przecież słyszysz muzykę, jest taka muzyka taka.
Nie wiem, może byśmy coś tam zrobili.
Ja odróżniam po muzyce, jak jestem pod ziemią. Idziesz? A w ogóle... Aha, nie, nic. Uważaj, bo tutaj się może trochę wywalić. No, dobra, żyjesz.
Uj, wiesz, nie kop, mnie zwali.
Sorry. Wow, ale to slime.
Ty ile slime'ów? Ej, a te slimy są jakieś unikatowe, nie? Czy coś takiego?
Nie, no, to są zwykłe rodzaje slime'ów. Unikatowe slimy to jest pinky.
Ej, ja mam 37 strzał, to je wykorzystam.
Unikatowe slimy to są pinky, to jest taki malutki różowy i ma bardzo dużo życia i w ogóle. I King Slime, który został dodany w ostatnim update'cie, taki duży, wielki slime.
O, Jezu, jeszcze są. No.
On jest mini bossem. A tu tunel robię? Tam już byłeś przecież.
Co?
Tam już byliśmy.
O, slime zabudowany. Niech tam zdycha.
Tam jest zabudowane. A właśnie, wejdź. Sorki. O, dobra. Czekaj, muszę tam...
Nie wiem. Jakoś coś nie mam pomysłów. Co robić?
Na co? O co, kopiemy?
No chwil. No.
Serię skończymy, jak się dokopiemy do piekła i takie różne. Rozwalimy bossy i w ogóle.
A to tam nisko piekło jest?
3000 stóp pod ziemią.
To chodź się kopać nisko. Tak bardzo nisko. Uj, lag, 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 lag.
Co? Ej, chodź tutaj, bo te...
A nie, to bo to woda. Co?
Ja mam taki sposób na wodę, żeby... Dobra, ty już zginiesz. Mówimy teraz papa Aktresowi.
Mam taki sposób, żeby wodę tam, o, dobra, otworzyć i wbijaj tu.
Że ja za bardzo tam nie rozumiem, co ty mówisz, no ale tam coś tam rozumiem. Bo te słuchawki.
Aha.
No tam dobrze nawet jest.
No, też chcę muszę kupić słuchawki w ogóle, bo gram na głośnikach. Czasami mój brat coś tam drze się. Dobra, to teraz kopiemy. Tylko uważaj. Stój, stój, stój. Stój, stój, stój. O, dobra. Żeby tą wodę o tak zasypać. I znowu kopiemy. I znowu stój.
Co?
I znowu stój. Ej, musiałbym obejrzeć ten filmik, zobaczyć, jak głos mój słychać w ogóle. Takie nie było takie bla, bla.
Dobra.
Mówisz, że mnie prawie słyszysz, to powinno być good.
A czekaj, weź mi powtórz, zdejmę słuchawki.
Powinno być good?
Sorry, ale coś nic nie usłyszałam. A, dobra. Dobra, ja tu dam pochodnie.
Kiedy kończymy w ogóle?
Nie wiem.
O, ale...
Znowu stoperu nie włączyłam.
No.
No dobra.
Dobra, tam. Jak się gdzieś dokopiemy, to... Okej.
O, jest kupa.
Okay.
A dobra, potem wykopiemy.
Chociaż nie teraz, bo wiesz, zawsze się przyda.
Dobra, ja kopię w dół, bo jakaś jaskinia jest chyba, a nie, nie.
Zbroja albo coś. Wow, ale szybko zapierdzielasz. Mała mrówka.
A masz te platformy?
Mam. To później. Jakby co. Masz może pajęczyny? A dobra, mam. Nie, bo jest szybszy sposób. Ej, no czekaj, bo tutaj zostawiliśmy. Czekaj, przestań kopać, przestań kopać. No, tu zostawiłeś.
Wow. Ale mi nie zlagowało.
A potem jak grałem w Minecrafta po Terrarii, to miałem nawyki rozwalania ziemi kilofem. Tak jak w Terrarii.
Dobra, kopiemy. A, lagi mam.
Zrobię sobie te kolejnego pixel arta na serwie. Jak wbiję jakiegoś fajnego znajdę. Kilka tam.
A może zrobimy filmik reklamując ten serwer, co?
No można. Chociaż już Gonzu robi, wszyscy prawie robią.
No ale nie wiem, coś tam może będzie, nie?
Można. No możemy.
Ej, fajnie jakbyśmy tak, nie wiem, w miesiąc to byli 30 widzów mniej więcej, nie?
No to by było nice. Ja jeszcze nagram kilka innych gier. Mogę teraz.
O, co to iron? Nie, dirt.
Tak.
Dirt. To dirt?
Nie. Iron.
Czy co to jest, bo już nie wiem.
Ej, tam coś świeci. Czekaj.
Ej, coś tam jest, coś tam jest. No, właśnie.
Potrzebuję. To jest chyba ołtarz.
Ołtarz?
Ołtarz do przyzwania bossów. Żeby przyzwać... Ej no, przestań mi tu walić pod nogami, ja wolę w bok. Dobra, tak może być.
Tam wody trochę jest. No, dobra.
No, może być. On taki zawsze. Ołtarz?
Wow!
Nie wiedziałem, że on tak mruga, on zawsze świeci.
Shit.
Taka larwa.
Ty, dobrze, że już padł.
Ej, to nie jest, co to jest?
Ej, masz muchomora?
Ej, tego nie widziałem. Co?
Masz muchomora?
Mam.
Ja zjem rybkę.
Ej, o fuck.
O, znowu atakuje. Czekaj, czekaj.
Ej, to nie wiem, co to jest. To jest, to dodali dopiero, bo wcześniej tego nie było.
Glizda. Czekaj, ja ją będę atakował. O, tu płynie. Czekaj, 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 czekaj.
Ja nie płynie na kopy.
Znaczy... Jakie gówno.
Ej, nie wiem, co to jest naprawdę. Chyba dodali to dopiero.
No glizda.
Nie, tutaj na dole. To świecące.
O, co to złoto jest?
Nie wiem, co to jest.
Kwiatek. Chyba.
Ej, jak to zebrać?
Ej, ty jest...
No dobra, masz to?
Znasz trochę angielski?
No znam, a co?
To jest Blink Root Seeds.
Blink... A to jest jakiś taki, nie wiem, oślepiony owoc. Nie wiem, dokładnie ci nie przetłumaczę, nie jestem. Jakiś super nie umiem, ale taki jestem w zaawansowanej grupie i się douczam.
No, to on świecił?
Ale weź mi pokaż.
Ej, tam na górze chyba jakaś jaskinia też jest.
To się pewnie sadzi, ale nie wiem, co się z tego robi dokładnie.
O.
Dobra, kończymy odcinek, bo już tak ładnie się zakopaliśmy. Będzie krótszy jakby co.
Skurcz.
Co?
Tam coś jest?
Tak, stres. Kuba.
Co?
Kończymy już odcinek, będzie taki krótszy jakby co.
No, bo tak trochę nudnawo jest. Nie ma co robić na razie.
No, później znajdziemy... O, tu. No to co? No to kończymy. I zapraszamy do kolejnego odcinka, który może będzie bardziej ciekawy i teraz Akstres nawija tę swoją nawijkę.
No, no to pozdrawiamy wszystkich. Dobra. No to ej, tam jest jakaś jaskinia jeszcze.
No to później. To jest meduza.
O tu, o.
No. No dobra, dobra.
Nie.
Kończ ten odcinek, a nie napierdzielasz, że jeszcze jest
No dobra, no to niech to będzie koniec odcinku. No i pozdro dla wszystkich.
odcinka.
No i zachęcamy do oglądania dalszych odcinków. Pozdrawiamy.
Innych serii.